No kurde, stary, no, sprzedam ci motocykl, no ja pierdolę, no.
Czekaj.
Za moich czasów, jak byłem małolatem, to generalnie no, funkcjonowały dwa typy motocykli, które były świadczyło takim, no, wtedy szpanie, to był Junak, pewnie dzisiaj taki oldschoolowy motocykl, albo Jawa czeska, no to ten, kto miał Jawę tak czerwoną, pamiętam, jeden z kolegów miał w bloku, to znaczy to było No generalnie, no wiadomo, no ja jestem z pokolenia rowerowego, tam rowery wtedy tak zwane składaki, nie, znaczy mój brat cioteczny, Andrzej świętej pamięci, miał komara.
350 chyba. Aha.
No to komar, no to jest taki, no, motorower.
Mhm.
I czasami jak byłem dzieciakiem, to mnie woził. Natomiast no, ja nie miałem takich ciągotek po prostu ze względu na moje, żeby próbować, że tak powiem, coś, bo jestem troszkę taką techniczną ofiarą, <laughs> ale no, mój...
A. Czyli za dużo, żeby tutaj sprzęgło, hamulec to...
Nie miałem problemu z samochodem.
No.
Można powiedzieć, że znaczy przed moją chorobą, czyli przed udarem, no to jeździłem bardzo dużo i dobrze, można powiedzieć, całą Europę zjeździłem.
Mhm. A jeszcze jeździsz samochodem?
Nie, bo mi już teraz no nie wolno, po prostu nie mam takiego prawa jazdy, byłoby to niebezpieczne.
Już nie wolno. Mhm.
Słuchaj, ale mój menadżer, Bodzio Celiński, ex-menadżer, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, był mocno wkręcony.
Mhm. Motocykle?
Po prostu tak i a oprócz tego zdarzało się grać nam koncerty z Tilawem dla, no wiadomo, że wy jako motocykliści macie, no w każdym mieście no, są po prostu różne tak no grupy, znaczy grupy, no, nazwy oczywiście, no, nawet nie gangi, tylko no nie wiem, no tak jakby no, kluby.
No. Jakieś gangi. <laughs> Kluby, kluby. No, no.
I pamiętam, że kilka razy graliśmy dla takiego właśnie klubu.
Mhm.
Przyjechali, to taki koncert był no, w takim, jest chata na Tarchominie, nazywa się Przystanek Tarchomin, gdzie mój kolega jest po prostu, Paweł Wiernicki jest,
Mhm. To ta chata trapera, czy to co innego?
nie, Przystanek Tarchomin na Tarchominie i po prostu często tam Tilaw grywał latem i raz, no, publiczność motorowa się zjechała tak sama z siebie i to było fajne, bo wiesz, jak po prostu jest, no, że tak powiem, jak zapodadzą po prostu chłopaki tam, no ten po prostu to jest, no i w ogóle fajnie, że mówię, no a powiedzieli, że Tilaw bardzo szanują i tak dalej.
Fajnie, fajnie. Bas.
Mówię, wtedy to była ta jedna z grup, ja nie wiem, no, Tarchomińska, czy bo w Warszawie jest tego mnóstwo.
No, no tak, no dużo.
I no ja wiadomo, no jako człowiek też, no człowiek rock'n'rolla, no to tak jakby, znaczy nie tyle, że się interesuję no, techniczną możliwością, ale zawsze pytam na przykład, no pytam chłopaków, którzy po prostu się znają na tym, no jak jest sytuacja z Harley'ami, czy dalej to istnieje jako motocykl, że no, że po prostu no, istnieje, jest kultowy, jest drogi i no bo no wiadomo, no, film Easy Rider to jeden z moich tam ulubionych filmów z tamtych czasów, ale no jeszcze już klasyka jest dzisiaj.
No. No tak, tak, tak. Jest, jest, jak najbardziej. Mhm.
I nie jeżdżę, nie jeździłem, natomiast no właśnie kiedyś mnie też mój menago przewiózł, tak, no to jak poczułem to, znaczy nie, no nie sam.
A czy jechałeś? Ale jako pasażer.
Tak, ja po prostu
Uczucia czasem są nawet lepsze.
po prostu ta szybkość, ten wiatr, <laughs> wiem, że to dziewczynom <laughs> imponuje, ale i no i po prostu duży jest, duży haczyk.
O Jezu! <laughs>
Natomiast pamiętam, no jako dzieciak pamiętam ten komarek, no to mi imponował, ale no bo to wtedy wiesz, no to był tylko rower, a to nagle ten komarek, no.
No tak. Mhm.
Słuchaj, no ładne są motocykle, ale generalnie no jakby nie będę ci tu ściemniał, że jakieś miałem, że tak powiem, epizody z jazdą, ani też
No.
no tyle, że wiesz, no taka może mało ważna, ale ciekawa sprawa. Jedziemy z zespołem, gdzieś stajemy na stacji benzynowej, no gdzieś w Polsce jak zawsze, jak to się mówi stacyjka, to się staje, bo się coś kupuje, jakieś coś do żarcia albo coś.
Aha. No.
Nagle patrzę i jedzie ekipa ze czterech kolesi, no takich w ogóle mocno rock and roll, z tyłu mają napisane Iceland. Ja mówię, Islandia?
Aha.
I, no, bo byłem na Islandii, mówię, to, ale co tu, co?
No. Co oni tu robią?
A oni mówią, ja mówię, a dlaczego tu? Oni mówią, że jadą na Iron Maiden, bo oni są fanami i teraz no, wiedzą, że po prostu że gra w Warszawie i że są bardzo tanie bilety, no bo na Islandii oczywiście też grali, ale no, tam, <laughs> no bo tam jest drogo.
Aha. No. Aha. To jeszcze droższe tam są i ja nie mogę. <laughs>
I ja mówię, ale jak wy?
No.
No i co za problem, no na prom tego i potem, no bo i tak mówię, jak wy z tej wyspy?
No.
I to mi tak jakoś pamiętam, no utkwiło w pamięci ten z tyłu napis Iceland, no bo jakby to było, nie wiem, Germany czy coś, no to no jakby Iceland jednak no troszkę to jest takie egzotyczne i że jadą na Iron Maiden do No narodowy.
No to okej, no można. No raczej. Tak, nie dość, że w Warszawie, jeszcze z Islandii w ogóle, dwa różne końce.
To było ciekawe. No.
Słuchaj, daj mi książkę, siądź sobie na chwilę, zobacz. Zobacz sobie.
Ale mam książką?
Słucham?
Nie.
Ja książkę wezmę. Ja książkę wezmę, zajmę się długopis, wezmę.
Dobra.
Słuchaj, siadaj, tak, jak najbardziej.
Tu? Czekaj. No okej.
Aha. Pokażemy. Słuchaj, masz kluczyk?
Nie, no.
Dawaj, odpal.
No co ty?
No pewnie. Trzygazówkę zawsze się u mnie robi.
No ale gdzie?
Tutaj kluczyk wsadzasz, stacyjkę. Tutaj.
No ale nie, stary, żeby nie było, żebym nie pojechał, bo ja...
Nie pojedziesz. To
Czekaj, ale co mam zrobić?
kluczyk wsadzić sobie stacyjkę, tak, dokładnie.
Tak? No i co?
Jeszcze, jeszcze, bo się nie wsadził. Tam trzeba trochę tak, jak w samochodzie starym, nie?
Głębiej?
Wiesz, o co chodzi.
Czekaj, czekaj.
O, no. Czekaj, pokaż.
No dobra, no chcę sam, nie?
Jeszcze głębiej, głębiej. O, jest, jest. No i na prawo. Bo chyba weszło, czy nie weszło?
Czekaj.
Weszło. No, na prawo, przekręć sobie.
Nie, no ja chcę sam, ale...
Nie. Jeszcze raz zrobimy. O.
Powiedz tylko,
Czekaj, bo się kluczyk trochę wygiął.
jaki jest problem? No, w prawą stronę, nie?
No.
No.
O. Wiesz co?
<laughs> Widzisz, jak ze mną psuję, jak jestem psuja? No kurde, stary, no, psują ci motocykl, no ja pierdolę, no.
Czekaj.
No stary, widzisz? No ja pierdolę.
<laughs> Czekaj.
Co ty teraz zrobisz?
Dobra, dobra, poczekaj, będzie dobrze. Tu wkładamy.
No.
I... Czekaj, bo się kluczyk wygiął, nie?
Bo ja mocno.
<laughs> No wiem. Dużo masz się, czekaj, czekaj. Ogarniemy to. Tu to przykręcę.
O, ty nie pojedziesz, ja pierdolę.
O.
Pokażę. Ale jaja. Nie chciałem. <laughs> Ja pierdolę, możesz o tym opowiedzieć.
O, mamy to, jest.
I co? No i co?
<laughs> I tu przytrzymaj.
Teraz?
Tak.
Ale czekaj, to jeszcze raz.
<laughs> Nie, nie, już jest okej.
Nie. No. Tu?
Nie, nie, niżej, niżej.
Czekaj, tu?
Tu. No.
I co?
No i przytrzymaj, jak rozrusznik w samochodzie. Jest odpalony. <laughs> No i możesz trochę gazu dodać. To możesz puścić, to puść sobie. Tutaj tylko, nie?
Wow!
Okej. A powiedz mi, co to jest za model?
No, śmiało, śmiało. To jest CBR, sportowa CBR.
Czy jest
Pojemność?
jaki model, z jakiego kraju?
Japoniec, Honda.
Japoniec.
To jest Honda CBR 600, 110 koni.
To jest Honda.
Nie jest to taki typowy, typowy ścigacz, na którym, wiesz, kładziesz się i ledzie.
Ale bardzo ładny kolor ma.
Przyśnił mi się taki, że ma być żółty, że przyjeżdżam żółtym i takiej zacząłem szukać. Bardzo długo szukałem tego egzemplarza, bo kilka miesięcy, z 7-8 miesięcy jakoś. No i też nie był najtańszy, bo to też nie jest najnowszy motocykl.
Ile kosztuje taki motocykl?
15,5 zapłaciłem.
To jest dużo czy mało?
O, jak na motocykl dużo, nie?
A ile kosztuje Harley nowy?
O Jezus, myślę, że ponad stówę.
Uuu, ponad 100 tysięcy?
No. No, to gruba impreza, nie? Z Harley'em to jest gruba impreza. Muniek, to dziękuję ci bardzo. Super było cię poznać. Motocykl jest cały, <laughs> jest okej.
Niestety taką mam łapę.
Taką ma łapę, no.